Hej kochani, tutaj Sheti i dzisiaj przychodzę do Was z unboxingiem, ponieważ robiłam reorganizację biblioteczki, co mogliście oglądać w ostatnim filmie, ponieważ kilku książek postanowiłam się pozbyć, trochę już ich poszło, kilka jeszcze zostało, więc w opisie Wam podlinkuję, dam Wam link do zdjęć książek, które jeszcze zostały, które szukają nowego domu. Natomiast wiecie, musi być zachowana pewna równowaga, skoro część książek już poszła, to musi przybyć część nowych książek i jak widzieliście na miniaturce, mam tego, o Jezu, trochę. Jest to cholernie ciężkie, więc nie będę tego tak dźwigać i wszystko już mi leci. Ale sobie to zaczniemy odpakowywać i to nie na fotelu, tylko jak widzieliście, zrobiłam pewną zmianę i teraz mam tutaj puf. Wiecie, że matka ma zamiar tam siąść i otwierać paczki? Tak, daj mu z liścia, daj mu z liścia, na pewno zasłużył, no. Czy ja tam mogę iść? Nie mogę. Nie będzie unboxingu, bo jest wrestling. Jest koci wrestling. Pysie, brawo synu. To może ty nagrasz unboxing. O, coś się dzieje, coś się dzieje. Paskudy, sio, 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 sio. Mama teraz będzie nagrywać. Tak? Uciekamy. Boże, jakie mądre koty. Nefrusiu, kochanie. A mama by tu chciała, kochanie, usiąść. Mama by tu chciała zrobić unboxing. Zrobimy unboxing Nefrusi. Pogramy w zgadnij kotku, co mam w środku. Zgadnij kotku, co mam w środku. Nie pogramy. Nie pogramy, mamo. Masz głupie pomysły. Słuchajcie, zaczniemy sobie od książek, które dostałam od wydawnictw, bo akurat mam tutaj dwie paczki. Synu, czy ty musisz kopytkować jak ta młoda gazela? Masz, patrz. Patrzcie, macie. Chcecie albo nie, tego wam nie dam. Dam wam karton po prostu jakiś. I tutaj domyślam się, co jest. To jest paczka od wydawnictwa Winidia. I tu jest najnowsze wydanie Dotyku Julii. Cała trylogia. Trochę zmienili nazwy, bo zamiast Dotyku Julii jest Dotknij mnie, potem obstawiam jest Odkryj mnie i Rozbudź mnie. Więc, że tak powiem, tytuły mnie do końca nie przekonują, bo brzmią jak jakaś, nie wiem, Grey dla nastolatków <laughs> albo coś w tym stylu. Natomiast same książki są naprawdę bardzo ładnie wydane, twarda oprawa, fajnie to wygląda. Ja czytałam, jak dobrze pamiętam, tylko pierwszy tom chyba Daru Julii w tym takim wydaniu jeszcze, wiecie, z Moondrive. Dobra, proszę, karton dla was. No, natomiast z chęcią sobie w takim razie nadrobię, skoro mamy wznowienie. Synu, teraz z tobą zagramy w zgadnij kotku, co mam w środku. Chodź, chodź. Jesteś ładny, ty się nadajesz do internetu. Masz. Ale chyba się nie nadajesz, bo masz za dużo, wiesz. A Tutaj mamy, słuchajcie, przesyłkę, jak dobrze kojarzę, od wydawnictwa Albatros, ale wow, ona jest taka mega, mega, mega ładna, bo w ogóle tu mamy tak, Galatea opowiadanie, to jest taka mała książeczka, przepięknie wydana, jest taka, o Jezu, taka malusia, taka urocza i generalnie ja uwielbiam połączenie na okładkach niebieskiego i złota, to jest po prostu takie mistrzostwo świata, pięknie to wygląda. To jest od autorki Kirke i pieśni o Achillesie, więc ślicznie. I czy my tu mamy czekoladę? Czy wydawnictwo Albatros? Tak, wydawnictwo Albatros dało czekoladę. Już Wam pokażę, z jaką książką jest to związane. Boże, ale czad, mamy czekoladę, zrobimy ciasto czekoladowe. I w środku jest książka. Macie kolejny karton, to jest tyle radości. Boże, jak to jest ładnie popakowane wszystko. Patrzcie, co ma mama? Co ma mama synu? Prezenty! Przedświąteczne prezenty. I to jest książka Północ w Everwood. Wygląda przepięknie i znowu mamy niebieski ze złotem. Ja po prostu nie wiem, mam jakąś taką pasję do okładek w tym stylu. No wygląda to pięknie. No i mamy taką dodatkową karteczkę, która w sumie może się na pewno sprawdzić jako zakładka. Więc jeśli chodzi o paczki od wydawnictw, to by było na tyle. Teraz przechodzimy do moich zakupów. I zaczniemy od takich najprostszych zakupów z OLX-a. Mam nadzieję, że nic tu nie rozolam, bo ktoś tak naprawdę zapakował książkę tylko w folię. Stretch. I zawsze się boję, że coś sobie uszkodzę. I zaraz Wam powiem, co to jest. Tylko otwiera się to strasznie nieporęcznie. Ale jest to książka w całkiem niezłym stanie. No, chociaż mogłoby być lepiej. No, ale powiedzmy, że jest okej. Margot Taryn Fisher. Nie dlatego, że ja go nie czytałam. Jak czytałam, to jest chyba moja ulubiona książka Taryn Fisher. Natomiast mój egzemplarz gdzieś przepadł. Ja obstałem, że gdzieś kiedyś komuś pożyczyłam i po prostu książka do mnie nie wróciła. I to dlatego nie pożyczam raczej książek, bo albo do mnie nie wracają, albo wracają w takim stanie, że pożal się Panie Boże, bo wiecie, ja jestem schizem. Moje wszystkie książki wyglądają jak nówki, nie mają zagiętych grzbietów, jest po prostu wszystko idealnie. Moje książki wyglądają, jakbyście weszli do księgarni, a czasami nawet lepiej. Dziewczyny już obgryzają kartony, mam święty spokój, zarąbiście. Natomiast czasami do mnie wracają w takim stanie, że dlatego dobry zwyczaj, nie pożyczaj. Następna paczeczka, tą taką największą sobie zostawimy na koniec, bo tam jest, jak dobrze pamiętam, ponad 20 książek. To jest z księgarni Matwel. Pierwszy raz u nich robiłam zakupy, ale robiłam je przez Allegro. I tutaj powinny być 4 książki. Spróbujemy to zaraz jakoś też tutaj pootwierać.
A Jezu. Mikołaj przyszedł wcześniej. Albo znowu to jest tak, że ja po prostu byłam taka grzeczna, że wiecie, dostaję prezenty wcześniej. Mam 4 książki. Pierwsza książka to jest Rok Czarownicy. To są generalnie książki takie ezoteryczne, dawno żadnych nie kupowałam. No i zobaczymy, bo generalnie już tyle książek tego typu przeczytałam w swoim życiu, że boję się zawsze, że nie będzie tutaj totalnie nic nowego dla mnie. Ale ta się zapowiada dosyć ciekawie, dosyć interesująco, więc zobaczymy. Następna książka to jest Magia Księżyca. Kurde, powiem wam, że ja kiedyś miałam mnóstwo książek ze studia astropsychologii, jeżeli chodzi o książki do recenzowania i tak dalej. Ale mam wrażenie, że ich wydawanie schodzi powoli trochę tak, wiecie, kiepsko. To jest właściwie bardzo ładnie wydana, bo w środku jest kolorowa i tak dalej, ale sama okładka jest taka jakaś miękka, taka... Nie wiem, wygląda to dla mnie jak egzemplarz recenzencki, a sama książka kosztuje 65 zł za taką cieniutką książkę. No słabo trochę, ale zobaczymy. Magia Księżyca. Mam trochę książek o magii księżycowej, zobaczymy, jak będzie wypadać ta. I kolejne jeszcze dwie książki. A, jedna nie jest ezoteryczna, jedna jest w genetyce, ale to za chwilę do tego dojdziemy. Tutaj mam jeszcze Wielką Księgę Czarów, też zobaczymy, jak będzie wypadać. No i też jest właśnie wydana w taki sam, kurde, jakiś taki sposób, nie wiem, jakoś tak, wiecie, niektóre książki są wydawane w taki wow, że wam zapiera po prostu dech w piersi. To są takie cienkie popierdółki po prostu, ale liczy się zawartość, nie będę się czepiać. No i ostatnia książka tutaj z tej paczki to jest Taniec życia, jak stajemy się ludźmi. Książka popularno-naukowa, biologia rozwoju, genetyka. Totalnie moje klimaty i jaram się po prostu nieziemsko, mam ochotę przeczytać coś takiego naukowego. Myślałam, że jak już obronię doktorat, to będę miała dosyć po prostu takich rzeczy, ale to jest jednak pasja i człowiek po prostu ciągle ma jakieś takie chętki do czytania takich mądrych rzeczy. Ja nie umiem żyć bez mądrych rzeczy. No i została nam największa paczka. Największa, największa. Tak, konkretnie największa. Dzieci, patrzcie, jaki będzie zarąbisty karton. I teraz... O, teraz mnie nie widzicie. Teraz się mogę ukrywać za kartonem. Generalnie miałam te książki zamawiać w pierwszej chwili z Empika, bo pisałam na Instagramie w takim poście nawet, że robiłam sobie no super pokrywka z kartonu, nie? Tyle radości. To powinna mieć taką dodatkową kamerę zamontowaną, żebyście widzieli, co koty wyprawiają w trakcie unboxingu. Bo robiłam sobie porównanie w 4 księgarniach internetowych. W Świecie Książki, w Taniej Książce, w Bonito i w Empiku. Sprawdzałam sobie Ile by mi wyszło zakupienie? Wtedy miałam chyba tam, no trochę ponad 20 książek. W każdym razie z kilku zrezygnowałam w trakcie, bo gdzieś tam przeczytałam z biblioteki i stwierdziłam, że jednak nie chcę ich kupować, bo przeczytałam na raz. Ale zrobiłam porównanie w tych czterech właśnie księgarniach. Podlinkuję Wam gdzieś tego posta też tutaj. No i byłam w ciężkim szoku, bo się okazało, że w Empiku jest po prostu najtaniej. I to było dla mnie dziwne, bo zawsze Empik jednak się kojarzył mnie i myślę, że nie tylko mnie, wielu osobom, z dosyć drogimi książkami, bo do Empiku się generalnie wchodzi książki pooglądać, a kupuje się gdzie indziej. A to się okazało, że jakbym zamawiała je właśnie internetowo przez Empik, to by wyszły najtaniej. I naprawdę, słuchajcie, tam była konkretna taka przebitka cenowa. Natomiast z okazji Black Friday była promka w Świecie Książki i wiecie, ja miałam te koszyki tam zapisane, więc zrabatowało mi to tak, bo tam była chyba druga książka za pół ceny, mimo że od ceny odkładkowej, że wyszło jednak taniej. Więc w końcu zdecydowałam się kupić to wszystko w Świecie Książki i zaczynamy. Książek jest naprawdę ogrom, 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 ogrom. Zaczynamy. Pierwsza książka to jest Ghostland. Ameryka i jej nawiedzone miejsca, totalnie moje klimaty. Ja kocham historię nawiedzonych domów. Gdyby ktoś mi zaproponował pójście do nawiedzonego domu, to jestem pierwsza po prostu. Ja totalnie uwielbiam takie motywy, takie klimaty i widziałam dużo pozytywnych opinii na temat tej książki, więc się w końcu zdecydowałam kupić. Następnie mamy najnowszą serię od Mary Wolf. Mamy Berło Światła i Pierścień Ognia, czyli Kroniki Atlantydy. Już wychodzi też trzeci tom, super, na pewno zdążę nadrobić, jasne. Mi się bardzo podobała ta seria Siostra Księżyca, nie pamiętam, w jakiej tam kolejności było Siostra Gwiazd, Siostra Księżyca, coś tam, o trzech wiedźmach. Naprawdę mi się ta seria podobała, mimo że to była młodzieżówka. To była jedną z lepszych młodzieżówek, że wiecie, tak, żyłam tą historią, przeżywałam to wszystko, więc bardzo chętnie zapoznam się z tą serią, zwłaszcza że ona mi się wydaje, że nie jest już taką typowo dla nastolatków, tylko bardziej dla dorosłego czytelnika. Dwa, ona nawiązuje do starożytnego Egiptu i Atlantydy, więc ja jestem już 100% po prostu kupiona, bo ja uwielbiam starożytny Egipt i motyw Atlantydy. I w ogóle to są takie cegiełki, ale czad. Dobrze, że ja mam jeszcze miesiąc wolnego przed sobą. Co dalej? Co dalej, co dalej, co dalej? Słuchajcie. Dalej mamy Cudawianki od Anety Jadowskiej, czyli jakby kolejny zbiór opowiadań o przygodach rodziny Koźlaków. No mega przyjemne, leciutkie historie, zabawne, trochę w klimacie urban fantastyki właśnie. No generalnie takie, wiecie, niby odmurzające, ale to nie jest tak, że to jest jakaś banalna historia, taka, wiecie, taka, no wiecie, jakby to powiedzieć, infantylna, żałosna i tak dalej. Nie, to są naprawdę fajne, przemyślane opowiadania, tylko jest taki właśnie fajniutki w tym wszystkim humor, więc idealnie na takie odstresowanie się. Pięknie wydana w twardej oprawie. Kolejna książka Klany Księżyca Alfy, książka Philipa Dicka, której jako jedynej jeszcze nie miałam w mojej kolekcji, która jest tutaj. Tu jest jeszcze miejsce właśnie, między innymi na Klany Księżyca Alfy. Kocham Philipa Dicka, niejednokrotnie o tym mówiłam, muszę mieć wszystkie książki Philipa Dicka, bo o Jezu, nikt ze mną nie robi tego z moją głową, co twórczość Philipa Dicka. Kocham gościa i tak żałuję, że nigdy się nie spotkamy, bo gościu no, nie żyje. Jak wiecie albo i nie wiecie, bo może nie każdy czyta i się interesuje, ale każda książka Philipa Dicka musi zawsze trafić w moje ręce. No i lecimy z tym dalej. Myślę co, bo tu teraz wyjąć kolejnego. A, w sumie może być. Słuchajcie, Księżycowe Miasto, nie tak, że go nie czytałam. Czytałam, tylko w sumie czytałam w e-booku jakoś tak bardzo przedpremierowo. Jakoś nie dotarł do mnie egzemplarz finalny, więc stwierdziłam, że sobie po prostu kupię, bo ja mimo wszystko Sarah J. Maas nadal bardzo lubię. Księżycowe Miasto mi się podoba. Zresztą nie wiem, czy wiecie, ale ostatnie zdanie. Nie no, nie będę generalnie go czytać. Właściwie nawet nie ostatnie, bo to potem był chyba epilog, jak dobrze pamiętam. No, w każdym razie to, co zrobiła Sarah J. Maas, otwiera ciekawą drogę, wszystko, co tu się wydarzyło. To takie jedno zdanie, które się tam właśnie pojawia. No i czekam naprawdę na kolejny tom, bo na pewno wypada Księżycowe Miasto milion razy lepiej niż ta seria, boże ta seria, ten tom o Neście. No 100 po prostu niebo, a ziemia generalnie. Pod tym względem. A może być teraz to. O, jak ładnie. No, nie mogło zabraknąć tej książki tutaj. Historia Śródziemia, którą Zysk będzie wydawał całkowicie, przynajmniej taka jest obietnica i mam nadzieję, że faktycznie tego dotrzymają. Trochę mnie to martwi, bo to oznacza, że Tolkien musi dostać w mojej biblioteczce kolejną półkę, a nie wiem gdzie, bo póki co jedna jest tutaj, ale na pewno wszystko nie wejdzie. Teraz jeszcze wychodzi Natura Śródziemia, chyba jakoś nawet jutro czy pojutrze. No, może poproszę kogoś, żeby mi kupił na prezent. Może się uda, chociaż mi nikt nie chce kupować książek na prezent, bo wychodzą z założenia, że mam ich za dużo. Nie ma czegoś takiego jak za dużo książek, jest tylko za mało półek, a półek jeszcze trochę mam. Natomiast no, mega się tym jaram po prostu i wow, po prostu mam nadzieję, że to jest w ogóle jakoś fajnie wydane. Może odfoliujemy? Odfoliujemy. Odfoliujemy. Tylko musimy folię schować, bo za chwilę dzieci będą ją chciały pewnie zeżreć, jak wszystko. Moje koty są bez mała wszystkożerne. No dobra, na razie damy tu. Z obwolutą. No pięknie, no. O, i proszę bardzo, Jezu, zaraz to ze mnie spadnie. Widzicie? Tu już jest zapowiedź właśnie kolejnych tomów historii Śródziemia w środku. Więc no, powiem wam, że będzie co czytać. Fajnie, fajnie, mega się jaram. A przed nami jeszcze tyle książek.
Pod tym jeszcze coś leży. Jezu, ile ja tego zamówiłam. Zamknij wszystkie drzwi od Rileya Sagera. Lubię jego thrillery, właśnie mam dwa, ostatnio czytałam jeden. Fakt, że chwilami są takie, nie chcę mówić absurdalne, ale pewne rozwiązania uważam za takie nie do końca, wiecie, sensowne. Tak jak na przykład czytałam właśnie ostatnio jedną książkę, Tylko przetrwaj noc. I sam motyw tego, że laska wsiada z obcym kolesiem do samochodu i wydaje jej się potem, że być może on jest mordercą i nie ucieka, był troszeczkę taki dziwaczny, ale z drugiej strony wiem, że nie byłoby wtedy całej historii. Ale mimo wszystko fajnie, bo on robi takie zaskakujące zwroty akcji, są tutaj takie pewne nieoczywiste rzeczy. Te książki trzymają w napięciu, tej mi brakowało, tej nie czytałam, więc stwierdziłam, że sobie po prostu uzupełnię. Następnie, kurde, chciałabym to wszystko Wam pokazać razem te tutaj. Jakby mi się udało, może mi się uda. Bo to są 6 książek jednego autora po prostu, które mam do nadrobienia. Tak mi się, myślę, uda. To jest 6 książek Maxa Czornyja, czyli chyba mojego ulubionego polskiego autora. Nie mówię o autorkach, autorkę mam inną ulubioną, chociażby na przykład Anetę Jadowską i jeszcze jedną, której książkę wam pokażę za chwilę. Ale tyle mam Maxa do nadrobienia, bo on po prostu te książki wydawał w takim tempie. Ja się skupiałam na doktoracie, więc byłam gdzieś na bieżąco, potem przestałam być na bieżąco. Mamy Piekło, mamy Pacjenta, mamy Spirytystkę Mortalistę, mamy Czerwony Terror i mamy doktora Mengele, od której chyba zacznę, bo tym tak naprawdę najbardziej się jaram. Ale no generalnie tyle właśnie mam do nadrobienia. Muszę gdzieś to odłożyć w jakieś sensowne miejsce. No i skoro jesteśmy przy moich ulubionych polskich właśnie pisarzach, to Marta Guzowska, Zła Miłość. Kocham tą kobietę po prostu. Jej książki są na światowym poziomie pisane. Jak ja czytałam jej poprzednie książki, Ślepego Archeologa, Regułę numer 1, gdzieś mam w ogóle też Marta Guzowska, wszystko jest w jednym miejscu. No, mistrzostwo po prostu świata. To jest bardzo wysoki poziom, uwielbiam jej historię, więc najnowsza książka też musiała się u mnie po prostu znaleźć. Jeszcze tego jest, to słuchajcie, od groma. Nie, no nie, 6 jeszcze książek. No i zamówiłam sobie, bo miałam w takim wydaniu bardzo, bardzo recenzenckim powieść Byliśmy Łgarzami. Taką, wiecie, po prostu biała, perfidna okładka, nic więcej. W takim miałam wydaniu, a mnie się ta książka naprawdę podobała i to wtedy wydawało inne wydawnictwo, jak dobrze pamiętam, Uroboros albo generalnie tam grupa wydawnicza Foksal. Teraz widzę, przejęła to Poradnia K i naprawdę mega mi się ta książka podobała, a się też okazuje, że jest drugi tom Rodzina Łgarzy, czyli mamy... A nie, prequel to jest.
Widzicie, prequel, ja myślałam, że to jest sequel, a to jest prequel, a nie drugi tom. Boże święty, całe życie w kłamstwie. No w każdym razie, generalnie Lockhart całkiem fajnie pisze. Pamiętam, Kłamczucha też była niczego sobie, no ale Byliśmy Łgarzami najbardziej mi się podobało, dlatego chciałam mieć na półce jednak takie ładne wydanie, a ponieważ też właśnie jest ten prequel, no to zamówiłam obydwa. Mamy też Cytoniczkę od Brandona Sandersona, to jest jedyna seria póki co od Brandona Sandersona, z którą ja się zapoznałam. Do gwiazd, wśród gwiazd i teraz Cytoniczka. Tak nagle, bez sensu, tu coś do gwiazd, a tutaj ten, coś innego, ale naprawdę seria jest świetna, bardzo mi się podoba. Spensa jest bardzo fajną bohaterką, ale w ogóle cały ten klimat tutaj, to rozbudowanie tego świata, w ogóle styl autora, ten klimat naprawdę mega mi się podobają, więc nie mogłam nie mieć trzeciego tomu. Mamy też książkę Bezlitośni Bogowie, to jest kontynuacja, Jezu, teraz nie pamiętam, jak się nazywał pierwszy tom, Niegodziwi Święci. Niegodziwi Święci. Mega mi się w ogóle podobają te okładki, one są takie jakieś mega klimatyczne. Ten pierwszy tom też był całkiem, całkiem klimatyczny, dlatego jestem ciekawa, jak potoczą się dalej losy bohaterów i widzę, że to też jest taka trochę konkretna nawet cegiełka, więc zobaczymy. No i słuchajcie, ostatnie dwie książki, mogę już odłożyć ten karton, za chwilę dzieci go na pewno przejmą. To są książki, które chciałam już kiedyś kupować po angielsku, ale wydawnictwo MAG zrobiło cudowną robotę i wydało je po polsku. Jedyni dobrzy Indianie i mapa wnętrza od razu do tego, czyli groza, horror, podobno konkretna. Dziewczyny, nie gryźcie tego kartonu, on się może do czegoś jeszcze przydać. Więc mega się jaram, pięknie wydane, MAG naprawdę robi doskonałą robotę. I zapełniła mi się karta i musiałam ją formatować, <laughs> żeby kontynuować. Ja nigdy nie wiem, w którym momencie mi to przerywa. W każdym razie, no, przyszło do mnie tych książek mnóstwo. Nie widzicie tego wszystkiego, co tutaj jest, bo jest na ziemi. Jest generalnie na stoliku. Jest tego ogrom do przeczytania i na pewno w miesiąc, który mam jeszcze wolny, nie zdążę się odrobić na tyle, żeby to wszystko przeczytać. No, nie muszę czytać Margo, bo Margo już czytałam, ale nie zmienia to faktu, że książek jest około tutaj chyba ponad 30 tak naprawdę, które mam, które przyszły do mnie. I to nie wszystko, co mam do nadrobienia, bo do nadrobienia mam dużo więcej i to takich cegieł, na przykład patrzę właśnie, mam na półce, słuchajcie, tam na trzecim regale odłożoną Pieśń Bogini Kali, Battle Royale, Czarny Lampart, Czerwony Wilk, Wampirze Cesarstwo, Płonący Bóg, Mroczna Krypta, drugi tom Jomus Viking, więc generalnie same cegły. Tutaj mam kolejną cegłę, odpowiedź Dawida Icke'a, tu mam książki do nadrobienia, to co teraz mi przyszło, Luncia jest w kartonie, moje misie kochanie, moja pysia!
Patrzcie, jakie fajne książki teraz dają do zamówienia, jakie fajne w ogóle gratisy przychodzą. Fajny gratis. Podoba mi się taki gratis. Najfajniejszy gratis, jaki dostałam z przesyłką. Najfajniejszy, najfajniejszy. Więc tak, generalnie moje życie czytelnicze to jest teraz <laughs> no, kiepska sprawa. Mam mnóstwo zaległości i ja to bym potrzebowała chyba z rok, żeby się odrobić z mojego stosu hańby i przeczytać wszystko, co chciałabym nadrobić. Generalnie wiecie, ja teraz zamówiłam książki, a już najchętniej bym uzupełniała nowy koszyk w księgarni internetowej z kolejnymi rzeczami, nowościami, które wyszły. Na szczęście w grudniu nie ma nic, co by mnie tak interesowało. Chociaż nie, no na przykład jest to właśnie Natura Śródziemia, ale potem się okazuje, że coś tam bym jeszcze przeczytała z zeszłych, coś tam i coś tam i coś tam. Tam mam dwie półki książek do czytania na już. No i generalnie mówię, może w rok bym się odrobiła, ale przez ten rok nazbierałoby się znowu mnóstwo innych książek, które chcę przeczytać, więc to jest never ending story po prostu. Never ending story! Lunka, skoro już się tak przyszłaś wszystkim pokazać, a ty się rzadko pokazujesz. O cio, mama zabrała karton. Patrzcie, jak Luncia urosła. Jezu, jak ty wyglądasz, czemu ty jesteś taka uwalona czymś? Na czarnym to wszystko widać. Jezu, kurz, żwirek, jak ty wyglądasz jak dziecko wojny po prostu. Masz to po mamie. Mama w twoim wieku też wyglądała jak dziecko wojny wiecznie. Do tej pory czasami zostało. Moja pysia kochana. No, więc słuchajcie, to by było na tyle. Żegnamy się z wami i zabieramy się, myślę, za czytanie. Dzisiaj będziemy mieć dzień chilloutu i będziemy czytać książki. Tak, Luna? Będziemy czytać książki. Będziemy czytać książki, tylko teraz musimy jeszcze iść zrobić przepis na kociego barfa. Do zobaczenia i do następnego razu. A teraz pokażę Wam jeszcze mroczną stronę <laughs> unboxingu, czyli cały syf do posprzątania, który tutaj został. I na przykład ulubioną zabawę moich kotów, głównie Nefrę i właśnie Lunci, czyli robienie konfetti z kartonów. I słuchajcie, jeszcze jedna sprawa. Tutaj są właśnie wszystkie książki, które szukają nowego domu, więc link do tego będziecie mieć w opisie.